Jest może pomysł, żeby połączyć i w kryminał wpleść fantastykę?
A to znaczy tak naprawdę ta moja fantastyka, którą ja wcześniej pisałam, to są tak naprawdę kryminały w takim fantastycznym sztafażu. Natomiast ja faktycznie myślałam o czymś takim bardziej kryminalnym, ale jednak z takim lekkim dodatkiem fantastyki, ewentualnie jakiejś tam grozy, więc tak, myślę o czymś takim faktycznie.
W tych czterech książkach, dwóch już wydanych, trochę się skacze, czyli druga część nie jest kontynuacją pierwszej, znaczy nawiązuje do pierwszej, ale jednak cofa się w czasie. No to w jesieni cofamy się jeszcze bardziej, będziemy się cofać, czy jednak idziemy do przodu?
Nie, cofamy się jeszcze bardziej. Cofamy się aż do czasów młodości głównej bohaterki.
To skąd taki pomysł właśnie, żeby nie było tak sztampowo jedna po drugiej kontynuacja?
A no troszkę z przypadku, po prostu chciałam napisać jednak taką książkę współczesną i dlatego zaczęłam od końca, czyli zaczęłam od czasów, kiedy główna bohaterka jest już w takim bardzo dojrzałym, emerytalnym wieku.
Czy nagroda przyznana w tym roku, właśnie nagroda wielkiego kalibru, spowodowała, że łatwiej się pisze, czy jednak trudniej?
A mam wrażenie, że trudniej, to znaczy w tym sensie, że zaczynam czuć taką presję na sobie, że jednak czytelnicy się spodziewają, że te książki jakby no przynajmniej nie będą gorsze od tych poprzednich. I cały czas mam na sobie tak, mam takie wrażenie, że po prostu no, powinnam pisać dobrze, znaczy i staram się jak najbardziej pisać dobrze, a natomiast no, tutaj ta presja jednak jest.